Dzień dobry. Dzisiaj króciutki taki dodatkowy odcinek do, jako dodatek do poprzedniego o strupniu woszczynowatym, ponieważ przede wszystkim pomyliłem nazwy leków. Ja wymieniałem tam dwa leki, powiedziałem mm, klopramid chyba. E, poprawna nazwa to oczywiście klotrimazol, klotrimazol i terbinafina. Terbinafinę wybrałem, ponieważ ma szerszy zakres działania. Później, gdy kupowaliśmy drugą tubkę, nawet pan farmaceuta również zalecał terbinafinę. Efekty są bardzo ładne. Nalot grzybiczy zszedł bardzo ślicznie już po tygodniu. Zostały takie białe przebarwienia, więc jeszcze drugi tydzień. Do końca tego tygodnia będą koguty miały smarowane, masowane yy, grzebienie. Wcierany będzie krem, maść w grzebienie. No bo chodzi o to, żeby nie zaleczyć, lecz wyleczyć chorobę. Później jeszcze, pewnie dopóki się witamina nie skończy, będą miały wcieraną już samą witaminę A w grzebienie, która bardzo ładnie się wchłania przez skórę grzebienia, a to w celu odbudowy naskórka takiego, tak, w sposób taki, no żeby odżywić dobrze ten grzebień, przyspieszyć gojenie się tego wszystkiego, e, czyli w celu przyspieszenia, polepszenia jakości całego leczenia. E, witamina A bez żadnych dodatków wcierana właśnie w grzebień, zwłaszcza w te miejsca, które były zainfekowane. Po tygodniu, to na zdjęciach jak było e, widać, to tak podsumowując, klotrimazol lub terbinafina firmy Ziaja wcieramy dwa tygodnie w grzebienie zakażone miejsca plus pewien margines zdrowego grzebienia.
Po tych dwóch tygodniach rzeczywiście powinno to wszystko ładnie zejść i później jeszcze wcieramy tydzień, dwa witaminę A. Ponieważ kury dostają również do picia między innymi witaminę A, cały zestaw witamin. Przez skórę też się bardzo ładnie wchłania, więc żeby nie przedobrzyć, bo można nabawić kurki hiperwitaminozy, czyli nadmiaru witaminy A, który równie, również jest szkodliwy, więc to wcieranie witaminy w grzebienie też nie może trwać bardzo długo. No, to by było tyle w króciutkim odcinku. Dziękuję wszystkim i do zobaczenia tutaj na YouTubie już jutro, bo jest zaplanowany odcinek. A ja do nagrywania chyba za tydzień wrócę. Pozdrawiam.